Witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj dowiecie się, kto jest odpowiedzialny za śmierć pewnego strażnika, który zwie się Nek. Zapraszamy do uważnego oglądania.
O zaginięciu Neka dowiadujemy się od samego Diega. Jak on to nakreślił, jest to dość śliska sprawa. A po więcej informacji wysyła nas on do złego.
Zły zaś opowiada nam o jego zaginięciu i że bardzo, to bardzo chciałby być w posiadaniu jego drogocennego amuletu. Po tym wszystkim każe nam wypytać Fletchera, gdyż to on przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu. Po oddaniu amuletu zły ma totalnie gdzieś, co stało się z Nekiem. Nie jest to dość podejrzane. Być może wie, że Nek nie żyje, jednak boi się pokazać sam w tym miejscu i wysyła tam po prostu nas.
Fletcher po zniknięciu Neka patroluje za niego teren. Jest bardzo poirytowany całą sytuacją i prosi nas, byśmy wypytywali kopaczy, gdyż ci nie chcą gadać ze strażą.
Jedyny kopacz, który udziela nam informacji o Neku, jest to miejscowy kucharz Snap. Ten zaś mówi, że wysłał go po grzyby na jego potrawkę, ale nigdy nie wrócił oraz podejrzewa go o ucieczkę do nowego obozu.
Po tych wszystkich wskazówkach znajdujemy Neka martwego w jaskini z kretoszczurami. Pewnie pomyślicie, zagryzły go kretoszczury. Bzdura. Strażnik miałby dać się pokonać zwykłym kretoszczurom? Nie, tu chodzi o coś więcej. Szykujcie się, gdyż doznacie szoku.
Oto screen z wczesnej wersji, gdzie to Diego wraz z Gornem uśmiercili Neka. Skąd wiadomo, że to Gorn? Otóż ten topór to wczesna wersja jego broni. Zaś na drugim screenie mamy rozmowę już bardziej widocznego Gorna wraz z Diegiem, a do starego obozu zmierza dwóch szkodników.
Gdy Nek był w jaskini, Diego użył swej kuszy i strzelił prosto w Neka, zaś Gorn skrócił jego cierpienia, używając swojego topora. Dlaczego Diego wraz z Gornem zabili Neka? Mamy dwie teorie.
Jedną z teorii jest to, że gdy Nek zbierał rudę za ochronę, Snaf nie miał jak zapłacić i poprosił o pomoc Diega, a będąc z nim w dobrych stosunkach, postanowił mu pomóc. Gdyż po zniknięciu Neka i pojawieniu się jego zastępcy, w tym wypadku Fletchera, Snaf nie musiałby płacić, gdyż ruda została zebrana od kopaczy, jednak nie wiedziałby, kto jeszcze nie płacił. I w ten sposób, gdy Snaf wysłał Neka po grzyby, a ten się zgodził, to nasz gruby kucharzyna poinformował Diega, a ten zaś dał cynk Gornowi, który to zabił Neka.
Kolejną z przyczyn jego śmierci mogła być dobroć. Przez to, że był dobry dla kopaczy i zbierał mniej rudy, bądź też wcale, Torus bądź ktoś ważniejszy zlecił zabicie Neka, Diego. Jednak ten wiedziałby, że nie da sobie sam rady, więc poprosił o pomoc przyjaciela z nowego obozu, czyli Gorna.
I tak oto po 15 latach wiemy, kto zabił Neka. Zagadka wyjaśniona.
Co myślicie o tym, co tutaj przedstawiliśmy? Macie jakieś własne teorie dotyczące, kto chciał jego śmierci? Napiszcie w komentarzach.
Następny film będzie dotyczyć intra dodatku. Żegnamy się z wami. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie kciuczka w górę, zostawcie komentarzyk oraz subskrypcję, by nie przegapić innych materiałów. Ja się odmeldowuję, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, czołem!